Nokia E siedem zero zero Communicator, Quick Office, otwieranie skoroszytu z rozszerzeniem X L S. Naciśnij klawisz Menu, kliknij Biuro, a następnie dotknij Quick Office. Kliknij Przeglądaj pliki. Aby wybrać miejsce, gdzie znajduje się plik, kliknij Pamięć telefonu C albo Pamięć masowa E. W naszym przykładzie wybieramy Pamięć masowa E. Kliknij katalog Others. W naszym przypadku tam zlokalizowany jest plik X L S. Znajdź odpowiedni plik i kliknij go. W naszym przykładzie plik Zasoby magazynowane X L S. Przesuń ekran palcem w górę lub w dół, albo w lewo lub w prawo, aby pojawiły się suwaki. Za pomocą suwaków możesz poruszać się po skoroszycie. Aby zakończyć działanie aplikacji, dotknij klawisz Zamknij. Aby powrócić do ekranu startowego, wciśnij klawisz Menu.